Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i kolejny zestaw zdrapeczek z wyjazdu, czyli z tej trasy powrotnej, <laughs> z wycieczki. I tam w tym punkciku, który po drodze żeśmy się zatrzymali, wzięliśmy sobie, no klasycznie starożytny skarb. Do tego czarny diament, rubiny, szafiry i króla Kesza.
<laughs> No Mario tutaj wierzy, że to starożytny skarb, że nie jest z Gdańska, <laughs> że może coś tu fajnego wydrapie.
No, coś w końcu przyniesie.
No to się okaże za chwilę, nie? No dobra, to co?
Ale dzisiaj ty zaczynasz.
A ja pierwsza, no dobra.
Wybierz sobie, której.
No to tutaj sobie wezmę rubiny i szafiry z numerkiem siedemnastym. No oczywiście szukamy złota i... I co to jest? Skrzy...
Kuferek.
Kuferek to jest, tak? Ale taki śmieszny. No dobra, kuferek to jest. I co? No to patrzymy, jakie te liczby będą. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa, czternaście i trzydzieści dwa. No, to patrzymy, czy coś tu będzie. A mamy pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa, trzynaście. No jak już oboki lecą, to już to nie wierzę, że coś będzie, kurde.
Mhm.
siedemnaście, dwadzieścia cztery, kolejny rząd, pięćdziesiąt trzy, <laughs> patrzcie jakie te oboki to wróżą takie, że nic nie będzie.
No, no, blisko, blisko.
pięćdziesiąt osiem, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, widzisz, kolejny, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, ja cię sunę, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć i ostatni dwanaście.
Mhm.
Się purgam tutaj. pięćdziesiąt sześć, <laughs> matko, czterdzieści siedem. <laughs> Janek, ja nie mogę tego nawet wydrapać.
No. No to weź ty, ty drugą stroną.
Czekaj, dwadzieścia osiem, to się tak ściska.
No, to weź drugą stroną.
czternaście!
<laughs> Nie, to ty.
A nie, to jest jedynka czy cztery? Cztery.
No mówię ci, że drugą stroną weź.
No ale ja chciałam zawsze, ja lubię tak. Aj, kurczę, co tutaj w ogóle by było?
A.
Ohohoho. <laughs> Także, <laughs> dobra, no to mam piętnaście tysięcy.
No właśnie dlatego nie było.
Pustak, dobrze. Niestety.
No ja spróbuję w Królu Keszu coś poszukać. Jest to numer dwudziesty drugi. Szukamy korony i banknociku.
A mamy tak, co tu się kryje? trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden i czternaście. A tu mamy pięćdziesiąt siedem, trzydzieści jeden, dwanaście,
No.
trzydzieści sześć, osiemnaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt jeden, trzynaście,
Już trochę.
czterdzieści pięć. No na razie się tutaj żadne wygrane się tu nie chcą na razie pojawiać.
Nie widać normalnie.
czterdzieści osiem. Nic nie pasuje.
<laughs>
trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt cztery. No by to lotto mogło faktycznie troszeczkę się poprawić.
No.
trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, no wcześniej jakoś dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery i na sam koniec trzydzieści dziewięć.
Nie, ostatni rząd.
No czyli mamy kolejnego pustaka, niestety.
O kurczę. No dobra, teraz ja sprawdzę. Jeszcze to moją tutaj zdrapeczkę czarny diament. Jest to z numerkiem dziesiątym. Tutaj szukamy diamenta i oczywiście takiej gwiazdki. No dobra, troszeczkę niżej. O, i teraz chyba będzie dobrze. I szukamy liczb. dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i dwanaście. I brudzik na bok. A mamy co? dziewięć, dwadzieścia jeden, żeby tu nic, sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery.
No tak, bo tu masz dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, no.
Tak, no właśnie, no właśnie. Tutaj stówka, widzisz?
Mhm.
Nie nasza. trzydzieści cztery. No trzydziestek tu nie mamy. No i teraz będą dawać trzydzieści pięć, <laughs> trzydzieści sześć, cztery, dwadzieścia osiem.
No, ale lecą po kolei. O, no.
No, pięknie, nie?
Z drugiej strony obok tam się trafił.
jedenaście kolejne, nie?
Tak.
No, dwa,
Celują dokładnie. Z drugiej strony.
trzynaście, osiemnaście,
No, to jeszcze piętnastka została, żeby ją zabokować.
dwadzieścia dziewięć i ostatni rządek czternaście,
O, już jest z jednej strony. szesnaście będzie, czy nie?
osiem,
Powinno być szesnaście jeszcze.
trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, no tak, te trzydziestki muszą być, nie? I ostatnie czterdzieści, kochani, ja mam pustaka, czyli nie spisały się z tego wyjazdu moje tutaj te zdrapki. Może jeszcze Mario?
No mi został, mi został jeszcze starożytny skarb z numerem czternastym.
Mhm.
No i ostatnia nadzieja w nim. Zobaczmy. Mamy dzban, mumię, harfę, dzban i faraona. Tu się kryje Kleo, wielbłąd, łuk, winogrono i Kleo. Następnie mamy skrzynię, słońce, Kleo, dzban i skrzynię. No jak tu się przeplotło, to nie mogło tutaj.
No właśnie, nie? <laughs> To nie mogło tutaj.
Piramida, słońce, słońce, ibis i wielbłąd.
Oj, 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 wielbłąd zepsuł.
No zepsuł. Ibis, mumia, statek, ibis i skrzynia. No i zostały mi dwie gry.
O kurczę.
Mumia, piramida, palma, papirus i łuk. I w ostatniej jest to piramida, faraon, winogrona, papirus oraz statek.
O kurczę.
Czyli no...
Rewelacyjny odcinek dziś.
Hmm, no, mogliśmy się w tym punkcie nie zatrzymywać.
Kurka. <laughs> Teraz to już za późno.
<laughs>
No ale zobaczymy inne punkty w innych, innych miastach. Może coś tam się jeszcze znajdzie, no nie?
Tak, przy okazji.
Tak. Także kochani, widzicie, dzisiaj zerowo. Niestety wyjazd po, jeszcze po te zdrapki, które kupowaliśmy, się nie powiódł. Myśleliśmy, że może coś tutaj nas zaskoczy, ale niestety nic nie wpadło. Także kochani, zapraszamy Was na kolejne nasze odcineczki. Pozdrawiamy Was serdecznie.
I do zobaczenia wkrótce na kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia, kochani. Pozdrawiamy cieplutko. Pa.
Pa!